Siemano wszystkim, z tej strony Zwycięzca i witam was w kolejnym materiale z World of Warplanes. Jak mówiłem w poprzednim materiale, tym będziemy głównie zarabiali kredyty, żeby wyekspić sobie najwyższe poziomy, które mam, czyli aktualnie mam poziomy czwarte. Są to myśliwce wielozadaniowe, a przynajmniej ten, co widać na ekranie aktualnie, rosyjski. Więc co, nie przedłużam, lecimy do bitewki. Przygotuj się! Zbliża się do obszaru działań bojowych, przygotuj się!
Zbliżasz się do linii frontu. Lecimy!
Drogą, linia frontu to jest jeden z ciekawszych moim zdaniem trybów. Czego sobie przeklikiwałem coś tyle na telefonie. Gdybym tak został, dobra, więc tak mogę zostać i mi nie wychodzi z trybu snajperskiego. No dobra, jestem w stanie zadać damage. Oj. Większości osobom się podobała rozgrywka na World of Warplanes. World of Warships znowu chciałem powiedzieć. Tak, ponieważ wcześniej przestałem zamiast World of Warships, World of Warplanes powiedziałem World of Warships. W ogóle gra aktualnie ma już wersję 2.1.21 czy jakoś tak, więc już no dużo powyżej na przykład World of Tanksa, czy też dużo powyżej World of Warplanes, ponieważ no, World of Tanks faktycznie jest powyżej wersji 1.0, ale nie jest no jak coś mi zarąbało tego z bombki. A propos bombki. Ostatnio się dowiedziałem, że pan WP wydał oj. Nie wyszło. Little fail. Lecimy sobie teraz na I-17. Za późno się chciałem podnieść. Tak kwestia dlatego, że zginąłem. O, jest ich friend na dole. On jest na tyle daleko, że go nie jestem w stanie trafić. Co ten target? Tu są targety. Ech, wabanga banzaj. O, nie wyszło znowu. <laughs> Za bardzo w dół dałem tym razem. Dobra, to jeszcze jedna próba. Niestety tutaj przejęli strefę, widzę. Musiałbym też podlecieć trochę niżej, żeby cokolwiek to zdziałać. A to są rakiety. Ma rakietki.
To może trochę zadałem. Tak, kurde. Chodź tu, bliet. Kurde. Chodź tu, bliet. Dobra, udało się zestrzelić. Tylko muszę poczekać na załadowanie rakiet. Znaczy torped w sensie rakiet, dobrze powiedziałem. Ja nawet nie wiedziałem, że ten samolot, okręt powietrzny, tak to ujmę, ma te rakietki. Jak jeszcze 40 sekund przeładowania, także trochę czasu zejdzie z załadowaniem tych. Widzę, że ten F3F jest najbliżej. Że niestety to jest dwupłat, a dwupłat jest bardziej zwrotny. Broń się zacięła. Bo udało mi się wlecieć na wyższy pułap. Może kurde mam na ogonie kolesia. I to dwóch. I nie wiem dlaczego takie spadki FPS-ów są. O, coś trafiłem. Ała. Jeszcze raz zostałem zatopiony, zniszczony przez samolot przeciwnika. XP36F. Nie, to jest czwórka, myślałem, że to jest piątka. Lecimy dalej, z tym, że widzę, że ten samolot nie ma już ani rakiet, ani bombek. Niestety, więc trochę słabo.
Trzymajcie się! Niedługo zostaniecie odcięci od wsparcia! Powtarzam, wsparcie nie będzie dostępne!
Gdzie ten gościu jest? Tym samolotem, bo widzę go na mapie, ale nie widzę go za bardzo normalnie, że tak powiem. Samolot obrony też był, ale no i 20 klatek na sekundę. Nie mam do tego pojęcia, o co chodzi. Czyżby one byli tam gdzieś? Tam są.
Mamy tu silną burzę! Nie możemy kontynuować! Wracamy do bazy! Słyszycie?
Nie słyszymy. W War Thunderze trochę to inaczej wygląda ta...
Przeciwnik prawie wygrał! Postarajcie się bardziej!
Trochę inaczej wygląda na War Thunderze sterowanie. To jest pilot? Dobra, mi się przegrzewa. Puk.
Babanga bazaj! Jeszcze żyje? Żyje, tylko że ja mam rozdupcony pilot, czy ten silnik. Trochę słabo. Rozdupcony, czyli po angielsku chciałem powiedzieć. Po śląsku zniszczony. Uwaga, przeciążenie! Alkolpo! Samolot obrony ciężki. O, tu w ogóle widzę, że jest jakiś gracz. Przy okazji przydałoby się polecić na jakiś target, tylko to daleko są. O, ewentualnie ci są bliżej. Ach. <laughs> No, czym to przeżył? BF-109? Seriously?
Zawracać! Siły przeciwnika są zbyt duże.
To było do przewidzenia. Jarek do mnie napisał, w sensie Hunter. Pozdro Hunter swoją drogą, chociaż i tak wiem, że tego odcinka nie oglądasz zapewne, ale jeżeli się mylę, to możesz napisać. Także przy okazji wysyłam na WhatsAppie screena do Huntera. Dobra, więc polecimy sobie kolejną bitewkę na... Tym razem zaczniemy od I-17. Jak widać tutaj przy czasie oczekiwania, no jest mało graczy w samolotach Wargamingu. O, dobra, zmiana tematu, ponieważ jednak mnie wczytało. Awaiting Players, region arktyczny, wojna zimowa, Półwysep Kola, front północny, bitwa nocna.
Piloci, bądźcie gotowi do akcji. Ruszajmy!
Piloci, bądźcie gotowi do akcji, ruszajmy! O, szelby! <laughs> To się tak wyrażę. Dobra, nie. Dobra, nie, bo się rozdupcę. Okej, ale przynajmniej udało mi się wrócić do bitwy. To jest? Nie, to jest chyba gracz, tylko nie widzę za bardzo jego niku. Taki jodem ma... Co? I dziwny nick ma. Jeszcze nie będziecie wykołować. Aha. Na kamikadze poleciał. O, manga banzai. Pozdro, Rezil. Nie dość, żebym się z tobą skojarzył, ale okej, nieważne. Wow! Jakbym przeleciał nad ryjem. Że się przed ryjem.
Lotnisko jest nasze.
Kuźwa, no nie mogę nic trafić, kuźwa was.
Wykorzystajmy tę przewagę. Uwaga! Przeciwnik koncentruje siły w pobliżu lotniska.
Mam na ogonie jeszcze przeciwnika. No kurde, zabieramy wszystko. Nie, czy jestem w stanie cokolwiek, jakikolwiek, tak. Dziadu! Tylko kolejny mi go zabrał. Nie chcę być ujem i zabierać sojusznikom damage'a, znaczy killi, ale jak już zaczynam ja walić do przeciwnika, no to chyba logiczne, że można. W ogóle teraz widzę, że jest ten, mechanika przegrzewania się działek. Ponieważ jak widziałem, celownik się co chwila robił, znaczy co chwila, no w sensie jak było bliżej przegrzania, robił się bardziej czerwony ten środkowy celownik, to kółeczko. Dobra. Zniszczono. O, to jest jakiś koleś. To jak na razie jest daleko. Dobra. Ja coś trafiłem chyba. Taki hit marker, tak. Hit marker sound effect było, jak się go trafi. O ile mi wiadomo, jest możliwość, że do tanków wprowadzą opcję przegrzewania się dział. W ogóle 10 dźwięki. Klik, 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 klik. Kurde, nie mogę trafić. A tym razem akurat chciałem być chujem i go zabrać, ale gdzie ten gostek? Tu! Nie za bardzo rozróżniam klasę samolotu. To jest jaką klasą? Trafiaj! Kuźwa. Żeby mi się działo tak. Broń, dokładnie. O broń mi chodziło. Ach. Co było? Ja go zniszczyłem? Chciałem powiedzieć zatopiłem, ale to trochę nie ta gra. Zauważyłem ostatnimi czasy, że jestem we wszystkich grach WG, czyli jestem na lądzie, na wodzie i w powietrzu. Gdzie ten gostek jest? Ej. On nade mną centralnie latał. Taka literówka. Czekajcie na mnie, nie dla za wami.
Ej, to jest... Kurde, chciałem zejść w dół trochę niżej. A swoją drogą jest bardzo fajna gierka, mianowicie 303 Wielką Batalię, tak. Dywizjon 303 Bitwa o Wielką Brytanię i jest to gra planszowa. Zresztą moi siostrzeńcy uwielbiają się w to zagrywać, jak przyjeżdżają, czy to do mnie, czy to moich rodziców. Także to jest jeden z ich ulubionych gier. Dobra. Lubię was wszystkich, ale kuźwa nie wtedy, kiedy nagrywam, tak? Dobra, dolecę do niego. Chyba nie dolecę. Przegrzał mi się silnik. W zasadzie doładowanie silnika. Widzę, że gościu ucieka. Także muszę gdzieś poszukać innych targetów.
Otrzymujemy raporty o szybko pogarszających się warunkach atmosferycznych. Wsparcie nie będzie mogło do was dotrzeć. Słyszycie mnie? Odbiór!
Słyszycie mnie? Odbiór!
Skupcie się! Przegrywamy bitwę!
Co ty nie powiesz? O kurde, podpali mnie. Jeszcze raz mi się zdarzyło, żeby gościu... Żebym został podpalony w grze. Kuźwa, serio? Jak to się pali? Himmel Jadwiga. Przejęli wszystkie strefy. Czyli jak typowo drużyna World of Tanksie.
Zrobiliśmy co mogliśmy. Wracać do bazy.
5200 punktów. Czy będzie dzisiaj bitwa, która będzie wygrana? Bo tak coś na to się w chwili obecnej nie zanosi. Przydałoby się teraz zaatakować cele naziemne rakietami.
Piloci, bądźcie gotowi do akcji.
Dobra. R to jest wystrzelenie rakiety.
Ruszajmy!
Jak to się kiedyś znajomi śmiali z tego, z koleżanki na obozie jeździeckim, ponieważ była to osoba, która niestety nie wymawia R. To jest fakt?
Przejęliśmy kontrolę nad lotniskiem.
Gdziekolwiek się nie popatrzy, to kuźwa mi wybucha. Jeps, jeps, jeps. Dobra, to spróbuję polecieć tam i widzę, że na tamtą stronę też już przejęli. W sensie tamto lotnisko też już przejęli. Strasznie blisko ziemi leciałem, to nie było zbyt mądre. Jakbym przydupcył w drzewo, przydupczył, czyli po środku przywalił w drzewo, ale to mogłoby być nie być zbyt tego pozytywne, jeżeli chodzi o żywotność mojego czołgu, samolotu. Kurwa! Podtlenek azotu!
Piu, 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 piu.
Mamy całkowitą kontrolę na niebie. Brawo!
Ja to zestrzeliłem, czy to nie zestrzeliłem tego koniec końców, bo nie wiem. Ej. Biorąc pod uwagę, że normalnie IRL, czyli w rzeczywistości mam lęk wysokości, no to tak trochę słabo by było, jeżeli miałbym wsiąść do samolotu. Aczkolwiek byłem na jednym z... Podejrzewam, że to był z Urbexów, aczkolwiek nie jestem pewien. Jeżeli znajdę, to postaram się podlinkować linka, tak. Podlinkować film w karcie. A on tam jest. Pytanie, gdzie jest target najbliższy. Nie wiem, czy jestem w stanie się przestrzelić w tego gościa. Dobra, udało mi się nie staranować go. Znaczy się o niego. Tak? Nie wyszło. O, widzę, że mogę wybierać punkty spawnowania się. Wcześniej na to nie wpadłem. O, widzę, że przeciwnik przejął jakąś strefę. Gdzieś tu jest przeciwnik, tam na dole jest przeciwnik. Ale na razie nie chcę się lecieć na tego przeciwnika. Hunter, czy mi to musisz pisać cały czas? Jak już mówiłem, uwielbiam wszystkich, ale no nie jak nagrywam. Fakt faktem na WhatsAppie tego nie widać na czy nie. Fajne jest to, że widać na ekranie, kiedy się maszyna zaczyna przegrzewać. To się, kuźwa, działo. Trafię go, chyba. Skuteczność zerowa. O czołg średni. Znaczy nie czołg średni, tylko <laughs> samolot średni. Chodź tu. Blier. Blier. Miałem powiedzieć. Trafiaj. Zniszczenie jej. First blood. <laughs> Aha, widzę, że mi się powoli... Are you fucking kidding me? Działo się zaczyna przegrzewać, miałem powiedzieć. Tylko trochę mi to nie wyszło. Jak na razie tutaj się wszyscy kołujemy.
Dobra, zestrzelony. Czekam, aż mi działo trochę ostry.
Dobra robota. Czekamy na was w domu.
Gdzie? Co to jest? Medal Michaleńkowa. Wsparcie ogniowe. Jak mi wszystko zabierali, no to logiczne, że będę jak mi wszystko zabierali, to logiczne, że będę dostał wsparcie, a nie kuźwa jakikolwiek inny medal, tak? Ostatnią bitewką na dzisiejszy odcinek jest właśnie na I-17 znowu. Niestety, niestety. Na I-17 bitewka. Chyba że będę w stanie kupić nowy samolot. Miałem powiedzieć czołg, tylko musiałem się przez chwilę zastanowić, co ja chcę kupić. Myśliwce wielozadaniowe. Teoretycznie mógłbym to odblokować, tylko nie mam na razie znaczącej ilości expa. Popłynąć chyba, znaczy popłynąć, polecieć na tym I-16 w wersji późnej, żeby zdobyć więcej expa na wybadanie sobie jakiego, whatever. Widzę, że mam tu jeszcze możliwość odblokowania sobie tego, znaczy odkupienia, tylko będę musiał sporo hajsu jeszcze pozarabiać. I 130 tysięcy plus nie wiem ile. A, tu jest. 130 tysięcy plus 330 tysięcy to jest 460 tysięcy kredytów będę musiał pozbierać, czyli najprawdopodobniej będę musiał zrobić streama. Znaczy będę musiał. Najprawdopodobniej stream pojawi się w niedzielę, ale na Twitchu, nie na YouTubie.
Piloci, pokażcie, na co was stać. Lećmy!
Niestety. Coś podesprzęta lot. To słabo. Podnieś to. Jak rakiet do wystrzelenia. Ja sobie zadam jakiś damage temu czemuś. Ja to chyba nawet zatopiłem. Zestrzeliłem w sensie. Miałem powiedzieć, że to zatopiłem, ale to jak już wspomniałem wcześniej, nie ta gra. Podejrzewam, że mi się dość mocno może to mylić. Dobra. Samolot zestrzelony. Nie, czy jestem w stanie cokolwiek przebić. Jeżeli cokolwiek będzie jeszcze żyło tego. Jak na razie wszystko jest zniszczone z tego, co widzę. Co to w ogóle za jakaś flara? Filara. Strasznie długo się przeładowują te torpedy. Znaczy nie torpedy, tylko te. Nie torpedy, tylko... Serio? Akurat miałem lega i dopiero jak mnie utknęło, to zostałem zniszczony. No kurwa, zajebista gra. Zajebie. Gościu ma urwany ogon. No i miał urwany ogon. Dobra. To mam nadzieję, że nie tego.
Mam nadzieję, że nie przymuli mnie znowu. Gdzieś tu lata gdzieś, bo zaznaczyło mi przeciwnika. Samolot obrony z tego co widzę, co mi zaznaczyło. Więc jestem w stanie go rakietą trafić. Wiem, że mam przeciwnika na ogonie, bo kuźwa go sam przed chwilą wykołowałem. Chciałem zauważyć WG. Kurde. Nie mogę typa trafić, dobić. Nie, bo to się rozbije. Kurde mać. To było bliskie. Ładuj szybciej. Teraz trzeba poczekać na załadowanie dział. Tak. Plus przeładowanie rakiet. Tak, tym razem powiedziałem, widzę dobrze. <laughs> Zamiast torped to powiedziałem rakiety. W końcu udało mi się zapamiętać. Jej, też muszę z małych rzeczy. To obrony, czy to jest obrony? Czy to jest glad? Kurde, mam dość mocno poszkodzone, a jeszcze nie jest kaputem. Kurde mać. Gościu, na tym dwupatem nie kołuj się tak, bo to jest zbrodniarz. Dziękuję. Trafienie. Widzę, że jakiś poligon leci. Z prawej strony jest gostek na dobicie. <laughs> Nie wiem, co to było, nieważne. Co to był za dźwięk. Kurde, ładuję niepotrzebnie na linię frontu. Poczekam, aż się jeden gościu oddzieli od reszty. Jak na przykład ten gostek na dole. Nie, trafię go rakietą. Przełączył się na tego, na tylnego pilota. Przełączył się na tylnego pilota, bo widziałem, że gościu mi zadaje damage tylnej ciapki, tylnego pilota. Tylnego strzelca, nie pilota. O. To jest myśliwiec. Znaczy nie myśliwiec, tylko bombowiec.
Ja go też zniszczyłem. Ja go też zniszczyłem z tego? Tarana? Nie za bardzo. Nie, bo widzę, że nie zaliczyło mi na tym ilości zniszczonych. Właśnie tutaj, co pokazuje koło minimapki. Lecimy dalej. O, tu mamy poligon. Gdzieś. A, tam jest jakiś poligon. A nie, tam jest jakiś też na minimapie. Nie, bo on tu leci. Próbuję się do niego dorwać, aczkolwiek... Ja mówię, że aczkolwiek wątpię, że mi się to uda i faktycznie mi się to nie udało. Mi, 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 mi. Chodź tu, poligon. Ja go podpaliłem. Co to się stanęło się?
Nie możemy was już dłużej wspierać. Burza jest zbyt silna. Słyszycie? Odbiór.
Ona się przegrzewa.
Skupcie się. Przegrywamy bitwę.
Kurde. Co to ma być za przecinki? Mają być te przecinki. A, obróć się. Kurde, Harry. Jeśli nie obrócisz, to kto się obróci? <laughs> A to było głupie stwierdzenie, nieważne. Na początku widzę, że wygrywaliśmy to, ale no widzę teraz, że tak trochę sytuacja się diametralnie odwróciła. O, tu ktoś leci koło mnie. Tylko go nie widzę. Na minimapie pokazuje mi, że on gdzieś tam jest. Ale nie mam zasięgu na niego raczej. Jaka duła? Chodź, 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 nie gadasz. Tam sterowiec widzę dopiero z lata. Gdzie ty, gostek, jesteś? Tu. Młody się kartonami bawi, słyszę. I wpadł chyba do kartonu. Dlatego, jak już mówiłem, to jest ostatnia bitewka na odcinku.
Zawracać! Siły przeciwnika są zbyt duże.
Co to jest? Najlepszy wynik. O. Żeby wam pokazać, co on robi, to może mi się uda go nagrać telefonem. Także jeżeli się uda nagrać, to dorzucę wam do materiału. Jeżeli nie, to dzięki za oglądanie. Na razie. Cześć.
Would anybody like some pound cake? I'd like some pound cake, cake, some cake, cake, cake. I'd like some pound cake, cake, some cake, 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 some pound cake, cake, some cake, cake.